Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami czwarty materiał z gry Kingdom Rush Vengeance. Dokładnie tak, przed nami trzecia tutaj misja kampanii fabularnej w pierwszej tutaj krasnoludzkiej krainie, Kazan Mines. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Przypominam, jeżeli jesteście nowi i wam się podoba content, zapraszam do subskrypcji kanału. Lecę po 1000 subskrypcji, co jest aktualnie moim marzeniem największym, bo staram się 1000 subskrypcji wbić już od paru lat. Na różnych kanałach to próbowałem, ale ten jest finalnym. No i cóż, może marzenie się w tym roku spełni. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, porady, propozycje, jakieś pomysły macie, zapraszam do sekcji komentarzy na dole. A my zobaczmy, co my tu mamy. Dosyć kręte te drogi. Mamy dwa wyjścia z poziomów. Tu widzę, że już mamy... O! Bardzo. Ups, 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 ups. Okej. Widzicie, tu mogę kliknąć. I co? O! Dostałem osiągnięcie, dobra, zajebiście. No dobra, Werok sobie tutaj stoi, choć obstawiam, że tu mi jeszcze będą wychodzić, widzicie? Tu z tych storów pamiętam, że spadali i tutaj mi jeszcze będą prawdopodobnie wyskakiwać. Więc ja bym zrobił tak. Ojeny, wiecie co? Ja bym się zabezpieczył i zaczął ich tutaj budować. Zwykle się to robi gdzieś tutaj, ale ja bym gdzieś tutaj ich zaczął budować. Bo no nie chcę narażać po prostu tej linii frontu, że tak to powiem. Postawmy tutaj, choć w sumie nie. Nie, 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 nie. Mogę refund zrobić? Ile to kosztowało? Okej. Kiedy jeszcze poziomu nie zacząłem, mogę refund zrobić. Ja bym zrobił tak. Tu byśmy postawili baraki, klasycznie. I również postawimy je... Nie, dobra, nie stawiajmy ich tutaj. Oczywiście artyleria, żeby tutaj obijało ich. No i tutaj, w tym miejscu, chyba łucznika zrobię. Bo łucznik będzie szybciej bił, no i będzie bił ptaki dookoła, które będą tutaj latały. Więc moim zdaniem to będzie rozsądne rozwiązanie. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. To jest moja prywatna strategia. Zobaczymy, czy się powiedzie. I czy weteran wytrzyma ze mną w jednym pomieszczeniu. Mówiąc oczywiście o poziomie trudności, a nie o sposobie, wiecie, opisania człowieka. No, weteran, nie wiecie, o co chodzi.
No, jakbym tak zrobił. O, tak może spróbuję. Tym razem. Będę testował. Jestem perfekcjonistą, więc nie zwracajcie uwagi na to, jak dużo tutaj... O, widzicie? To jest upgrade dla naszych tutaj ziomeczków. Nie zwracajcie uwagi, jak bardzo ja tutaj, wiecie, zajmuję się tym dźwiękiem, ustawiam. Jestem perfekcjonistą. Nawet jeśli coś by było za głośno albo za cicho, to nawet jeśli wy byście nie zauważyli różnicy, to i tak zawsze bym widział różnicę i by mi to po prostu przeszkadzało, więc nie zwracajcie na to uwagi, jestem po prostu perfekcjonistą i wolę mieć ten dźwięk po prostu dopasowany na maksa, wiecie, możliwość, na maksa możliwości, no po prostu, żeby był i coś glancuś.
To infinity and beyond!
To jest chyba jakaś moja choroba po prostu, ten perfekcjonizm do nagrywania, do jakości, do audio, więc no musicie mi to wybaczyć.
Any last words?
Dobra, zróbmy sobie tutaj spela, żeby on jako tako ich tu poobijał.
Let's make some kebabs.
My aim is flawless.
O, proszę bardzo, już dostałem osiągnięcie pokonaj 500 przeciwników. Nieźle, nieźle.
This might sting!
I strój zębami tutaj dają radę. No ta artyleria, wam powiem, jest mocno średnia. W późniejszym etapie rozgrywki odblokowujemy taką wieżę, która będzie bardzo podobnie działała do artylerii, do jednego upgrade'u artylerii w Kingdom Rush Frontiers. Jest to taki piecyk, można powiedzieć, który bardzo, bardzo podobnie działa. Nawet lepiej mógłbym powiedzieć. I on będzie nam tu fajnie lepiej niż ta artyleria tutaj stopował tych przeciwników. No i jednocześnie palił. <clears throat> Dobra, zróbmy tutaj upgrade'ik, żeby szybciej to atakowało wszystko. I mocniej. No, mógłbym maga kupić, ale wiecie. To jest taka moja taktyka. Zobaczymy, jak to będzie. Co prawda walczymy tutaj rakietami, <laughs> wiecie, strzałami z gościami, co mają pancerz silny. Więc to troszeczkę się mija z celem. Ale na wszystko, na wszystko. Tak jak wiecie, tak jak mieliśmy w Frontiers ten upgrade do łuczników, nie? <clears throat> Wszystko da się obejść na jakieś tam sposoby, nie? Po prostu dobra strategia jest konieczna.
Let's make some kebabs.
Przepuszczę sobie falę, bo i tak dupiani przeciwnicy mi tutaj idą, którzy zostaną zaraz, wiecie, zmiecieni z powierzchni ziemi. I proszę bardzo, artyleria na maksa.
This might sting.
Tutaj tych sobie zabiję za pomocą casta. Cast spell. Znaczy cast, to nie jest cast, to spell po prostu, nie? Cast to znaczy chyba, no, że mogę ten spell castować. Wiem, o co chodzi, ale nie umiem znowu tego po polsku wytłumaczyć, no sorry.
Let's make some kebabs.
Aim high, aim true.
A to ciekawe, że jeszcze robociki w ogóle nie idą. Jest ósma fala z 12 już. Mamy tutaj oczywiście podstawowych przeciwników, wiecie, oni są zawsze w tych Kingdom Rushach tacy sami, różnią się wyglądem, ale większość z nich charakteryzuje się tym, że no wiecie, jest słaby, jest taki średniawy, jest duży, jest mega duży. No tak to właśnie wygląda w Kingdom Rushu. Albo jest jakiś, co tylko można zabić łucznikiem, albo co tylko można go zabić magią. Znaczy każdy Kingdom Rush jest taki sam. <laughs> Pod tym względem.
Light my fire.
Let's make some kebabs. Want me to crash? This might sting.
Pod tym względem niestety tak jest. Oho, idzie mi kolejna rodzinka tutaj.
Any last words?
O, chyba mi się udało zrobić... O, nie. Bo tu było coś takiego, że jak... O właśnie. No, tutaj był właśnie jeden taki achievement. Tak coś mi się po prostu wydawało, nie?
Let's make some kebabs.
Świtało mi tam w bani. Dziewiąta fala.
My aim is flawless.
This might sting. Any last words?
Oho, i widzicie, to jest właśnie ten przeciwnik. Naprawia maszyny. No i na niego dobry jest mag, choć w sumie łucznicy nawet też nieźle na niego radę dają, więc nie, no jakby tu ich było dużo, nie? To dopiero wtedy. Wiecie, jednej rzeczy mi brakuje w Kingdom Rushu. W Kingdom Rush, ogólnie we wszystkich Kingdom Rushach i tego nie ma w żadnej Kingdom Rushu. Nie wiem, może w Legends jest, ale no Legends to jest kompletnie co innego, to nie jest Tower Defense. Brakuje mi tego, co w Bloons Tower Defense jest, że wiecie, możecie sobie wybrać i wiecie, każda małpa, przy każdej małpie dosłownie możecie sobie wybrać, jakie cele ona ma atakować. Czy ma atakować najmocniejsze, czy ma te pierwsze, czy ostatnie, czy wszystkie. Tutaj nie można tak rzeczy robić. Ja bym chciał na przykład, żeby ten łucznik, powiedzmy, kurna, atakował tylko i wyłącznie latających. I tej opcji najbardziej oczekuję w kolejnym Kingdom Rushu. Bez kitu. Oho, widzicie? Zaczyna się. Zaczyna się zabawa. Idź tam, Weruk. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Aj, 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 nie! O Jezus Maria. <laughs> Oj, będzie powtarzanie tego poziomu. <laughs> Oj, będzie powtarzanie na live'ie. Będzie powtarzanie. No cóż, trudno się mówi, nie?
Any last word?
Jak się nie uważa, tak jest. 900 kasy, chłop nie wydaje, widzicie. Powinien siebie winić. No i widzicie, zagadałem się, nie? Zagadałem się, to jest wina tego, że się właśnie zagadałem.
Let's make some kebabs. This might sting.
Dobra, użyjmy tutaj spela.
Want me to crash? Any last words? Let's make some kebabs.
Okej, to już koniec? Tak, moi drodzy, udało się, to już jest koniec. Dwie gwiazdki, bo dwie gwiazdki, no ale wiecie, troszeczkę słabą strategię na początku zrobiłem, ale już wiem, w czym popełniłem błąd. No ale udało się. Na live sobie, moi drodzy, powtórzymy te poziomy.
No i zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście upgrade dla Veruka. On był całkiem niezły. Powiem wam, że ta była lepsza dla mnie dużo. Ta Astra. Dobra, ulepszę mu ten upgrade'ik tutaj tego, no, abilitki. No i oczywiście upgrade'y. Podpalające trójzęby. Czy ja wiem? Ok, czyli tutaj mamy zwiększa bonus za falę. Ok, a czekajcie, bo nie powinno być tutaj, nie wiem, zmniejszenia kosztów wież. To jest specjalny skill, ale chyba było taki upgrade, nie wiem. Może faktycznie zawsze kosztowało 80, ja tego nie zauważyłem. No cóż, nieważne. Nieważne, moi drodzy. No i co? No i co? Ulepszymy sobie kurna to. Sorry, że się tak zagapiłem, ale nie wiem, coś zamyśliłem się po prostu na tym menu. O, tu w ogóle. Za niedługo, nie wiem, kiedy my będziemy mieli tą dodatkową wieżę, chyba jak przejdziemy te poziomy tutaj dopiero. Dobra, moi drodzy, koniec tego odcinka, wrzucam go wam. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku już jutro, albo nie wiem, może dzisiaj, zobaczymy. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i pa pa.